Nowenna do świętego Andrzeja Boboli o dar pokoju i jedności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nowenna do świętego Andrzeja Boboli o dar jedności i pokoju. Modlitwa wstępna. Święty Andrzeju Bobolo, patronie jedności. Jeden jest Bóg i Ojciec wszystkich, który jest i działa ponad wszystkimi, przez wszystkich i we wszystkich. Na fundamencie tych słów świętego Pawła przez wieki budowałeś wokół siebie wspólnotę ludzi oddanych Bogu i bliźnim. Towarzyszyłeś Polsce w przełomowych momentach historii, krzepiąc kolejne pokolenia, dodając otuchy i nadziei. Pragniemy wraz z Tobą i świętymi naszego kraju tworzyć wspólnotę, w której jest miejsce dla każdego. Przez Twoje wstawiennictwo prosimy o łaski Ducha Świętego potrzebne w kształtowaniu solidarnego świata dla nas i przyszłych pokoleń. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Litania do świętego Andrzeja Boboli. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Andrzeju Bobolo, módl się za nami. Święty Andrzeju, wierny naśladowco dobrego pasterza, módl się za nami. Święty Andrzeju, napełniony Duchem Bożym, módl się za nami. Święty Andrzeju, czcicielu niepokalanie poczętej Maryi Panny, módl się za nami. Święty Andrzeju, duchowy synu świętego Ignacego Loyoli, módl się za nami. Święty Andrzeju, miłujący Boga i bliźnich aż do oddania swego życia, módl się za nami. Święty Andrzeju, w życiu codziennym oddany Bogu i bliźnim, módl się za nami. Święty Andrzeju, zjednoczony z Bogiem przez nieustanną modlitwę, módl się za nami. Święty Andrzeju, wzorze doskonałości chrześcijańskiej, módl się za nami. Święty Andrzeju, apostole Polesia, módl się za nami. Święty Andrzeju, powołany przez Boga do jednoczenia rozdzielonych sióstr i braci, módl się za nami. Święty Andrzeju, gorliwy nauczycielu dzieci i ludzi religijnie zaniedbanych, módl się za nami. Święty Andrzeju, niezachwiany w wierze mimo gróźb i tortur, módl się za nami. Święty Andrzeju, wytrwały w największych cierpieniach, módl się za nami. Święty Andrzeju, męczenniku za jedność chrześcijan, módl się za nami. Święty Andrzeju, męczenniku i apostole, módl się za nami. Święty Andrzeju, apostołujący po śmierci wędrówką relikwii umęczonego ciała, módl się za nami. Święty Andrzeju, wsławiony przez Boga wielkimi cudami, módl się za nami. Święty Andrzeju, chlubo naszej Ojczyzny, módl się za nami. Święty Andrzeju, wielki orędowniku Polski, módl się za nami. Święty Andrzeju, proroku zmartwychwstania Polski po trzecim rozbiorze, módl się za nami. Święty Andrzeju, nasz wielki patronie, módl się za nami. Abyśmy wszyscy chrześcijanie stanowili jedno, uproś nam u Boga. Abyśmy nigdy od naszej wiary nie odstąpili, uproś nam u Boga. Abyśmy żadnego grzechu ciężkiego nie popełnili, uproś nam u Boga. Abyśmy za popełnione winy szczerą pokutę czynili, uproś nam u Boga. Abyśmy dla naszego zbawienia gorliwie z łaską Bożą współpracowali, uproś nam u Boga. Abyśmy Bogu wiernie służyli, uproś nam u Boga. Abyśmy Najświętszą Maryję Pannę jako Matkę miłowali, uproś nam u Boga. Abyśmy w znoszeniu wszelkich przeciwności wytrwali, uproś nam u Boga. Abyśmy z Tobą nieustannie Bogu chwałę oddawali, uproś nam u Boga. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Andrzeju Bobolo, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty przez śmierć swojego Syna chciałeś zgromadzić swoje rozproszone dzieci. Spraw, abyśmy gorliwie współpracowali z dziełem Chrystusa, za które oddał życie święty Andrzej Męczennik. Amen. Dzień dziewiąty. Modlimy się o dar jedności i pokoju oraz zjednoczenie Kościoła. Święty Andrzeju Bobolo, patronie jedności, papież Franciszek, twój brat w Towarzystwie Jezusowym, wypowiedział słowa. Święty Andrzej, kapłan, jezuita, męczennik, jeden z patronów Polski, to wierny świadek Chrystusa. Oddał życie za wiarę, pojednanie braci, zjednoczenie Kościoła. Niech jego wstawiennictwo u Boga wyjedna Kościołowi dar jedności i pokoju.
Z wdzięcznością przyjmujemy te słowa i z pokorą pragniemy otwierać nasze serca na innych, poszukiwać dróg porozumienia ze wszystkimi, aby żaden człowiek nie pozostał poza ludzką wspólnotą. Modlimy się o mądrość, odwagę i wytrwałość dla wszystkich, którzy dążą do budowania więzi między ludźmi i narodami na większą chwałę Bożą. Módl się wraz z nami, święty Andrzeju, o dar Ducha Świętego, o dary Ducha Świętego, które prowadzą nas do jedności i pokoju oraz zjednoczenie Kościoła. Święty Andrzeju, oręduj za nami u Boga. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu.